Zobaczcie sobie, co tu się dzieje. Jakie są tutaj na dół spadek. Takie wielkie kaniony. Takie góry. Tam gdzieś jedziemy. Zobaczymy, gdzie oni nas wywiozą. Ale kaniony są piękne. Pan jest tureckimi dzikimi zwierzętami. Zobaczcie. Kaczorki dwa. A tu chyba jakieś gąski. Gęgawe. A tu mają takie półeczki wodne. Rozpoczynamy spacer po kanionach. I tu jest dolina strumienia. Niby mamy się w niej kąpać. Tu jest taka ścieżka. Idziemy pod górę. Zobaczcie, takie skały po prawej stronie. A raczej bym nie miał szans, jakby to się zawaliło. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest wszystko nade mną. Idziemy szlakiem. Zobaczymy, dokąd nas to doprowadzi. Wycieczka z przodu, ja specjalnie z tyłu, żeby nagrywać tylko okoliczności przyrody. Zobaczymy, ile to będzie trasa wynosiła. Jak będzie tak osiemset metrów pod górę, to chyba ducha wyzionę. Ale no nic. Zobaczymy. Wow! My mamy iść tym kanionem? To faktycznie. Zobaczcie, jak to wygląda.
Chwila przerwy, kupimy bilety. Rozpoczynamy wycieczkę po kanionach. Zobaczcie, jak to wygląda. Którędy ja tu idę. Taką ścieżką, kładką. Nie wiem, czy mnie słychać, bo szum strumienia jest wielki. Zobaczymy. No, wygląda to kosmicznie. Powiem wam uczciwie. Nie wiem, jak to się nazywa, ale jest kosmos. Wiaterek chłodny, słońca brak, woda kryształowo czysta. Wow. Prawie pionowe ściany. Tu chyba miejsce do kąpania, ale nie.
To nie jest takie fajne, tam dalej.
Dobra. Bo ja mam strój kąpielowy.
Zakaz połowu ryb, czyli muszą tu być ryby. Wszędzie kamery, jakby komuś się coś stało. Chciałem cię przepuścić, bo ja idę wolno. Świetna sprawa. Spróbujemy wyśledzić jakąś rybę. Może się uda. Zobaczcie, jakie drzewa tu leżą. Konary. Pnia, pnie, a nie konary. Zwalone. Chwila przerwy.
Po krótkim odpoczynku i przebiśniegi. Nawet tu rosną. Tutaj jest miejsce postoju, ale po sezonie, jak widać, zamknięte. Idziemy dalej. Pod skałami. Gdzie to prowadzi? Ja już siły nie mam. Ale prę naprzód. Góra straszliwa. Nie dziwcie się, że mało mówię, ale brak sił. Wow! A tu jest jeszcze takie wejście. Zobacz, Piotrek. Tam się wchodzi. No nie. Nawet mi się nie chce. No wiem. To idzie tam. Nie. Nie, co tu się dzieje. Idziemy niby na taras widokowy, ale jest to kosmos. Zobaczcie, gdzie oni są. To jest tam gdzieś prowadzi. Ja tam nie idę. Niech idą. Jest to kosmos. Ja z moim zdrowiem nie będę ryzykował. Poczekam tu na nich, odpocznę. Ale pięknie to tam wygląda. Jest takie do przejścia. Jest to wejście. A patrzcie tu. Jest wodospad.
I tu można pływać. Tu są schodki. O. Powrót do samochodu w dużym hałasie, ale powiem wam, tu się pięknie wraca. Patrzcie sobie. Teraz z górki to jest wspaniale się schodzi. Tylko nie wszedłem na ten taras widokowy, ale mam nadzieję, że ci co weszli wyślą mi zdjęcia i dołączę wam te zdjęcia, bo dla mnie za duże przewyższenie, nie będę ryzykował. Ale teraz, o, teraz mogę z wami rozmawiać. Z górki się pięknie schodzi. Takie stoki po jednej, tu takie skały. Jest kilka miejsc do kąpieli. Tutaj miejsce postojowe, tylko czynne w sezonie. Nie będę tu wchodził. Krzesełka, wszystko. Można sobie sięgnąć po krzesełko i odpocząć. Patrzcie. Cyk, bierzemy krzesełeczko. Hop. Ustawiamy i siadamy. O! I takie widoki przed sobą mamy. Dobra. Ja już odpocząłem chwilkę wcześniej, także teraz nie muszę. Tym bardziej, że z górki to się fajnie idzie. Przewyższenie jest fajne. Dla ludzi lubiących chodzić po górach to szczególnie ten, to wejście na ten taras widokowy to jest kosmiczne. O, ptaszki, zobaczcie. Tylko nie widziałem żadnej rybki. Ale mam nadzieję, że uda mi się jeszcze coś zobaczyć. Zobaczcie, jak to widać przewyższenie. Tak by było prosto, a my schodzimy tak.
Fajne, co chwilkę jakieś wodospady, nie wodospady. Tu zobaczcie, kolejne miejsce zrobione specjalnie do kąpieli. Tu można wejść i się kąpać. Tu są schodki przygotowane do tego. Ale woda bardzo zimna, mimo że mam ręcznik i kąpielówki, to nie będę wchodził. Nie będę ryzykował. Wszystko to wy, wydrążyła woda przez lata. Tutaj. Piękne widoki. To jak pięknie musi być tam na górze. No i co jakiś czas przebiśniegi. Naprawdę, jak ktoś lubi przyrodę, takie sprawy, miejsce warte odwiedzenia. Kosztuje wejście tutaj sto lirów tureckich, czyli to jest około dwunastu złotych. Nie są jakieś duże pieniądze. siedem metrów wody, patrzcie. Tu jest siedem metrów wody. Tu bym nie ryzykował kąpieli. Ale tu, kto wie, czy bym nie próbował wejść, siąść sobie na kamyku i poodpoczywać. Ale tu jest aż siedem metrów. No masakra. Wcześniej tego nie widziałem. Zobaczcie tu. W tamtą stronę takich widoków nie dało się nagrać. Wracając jest inny punkt widzenia. Pięknie to wygląda. Naprawdę przepięknie. A tu patrzcie, jest sześć metrów czterdzieści. Tam było siedem metrów, a tu na tablicy jest napisane sześć czterdzieści.
Zobaczcie, z czego są te skały zrobione. Tak to wygląda dla ludzi znających się. To akurat było jedno odsłonięte. To wam chciałem nagrać. Tu jest drugi kawałek odsłonięty. Nie wiem, co to za skały. Może osoby znające się wypowiedzą się. Ale pięknie to wygląda. Naprawdę pięknie. Zobaczcie, jakie jest przewyższenie. Tak jest prosto. Schodzimy w dół. I moje ulubione miejsce na tej wycieczce. Chwila odpoczynku. Po pięciu minutach odpoczynku wstajemy i idziemy dalej. Wycieczka. A zaraz wam pokażę. O właśnie. To sobie zobaczycie. Ichniejszy bilet. Co to jest? Q R kod. Wszystko jest. Żebyście widzieli, ile to kosztowało. Ja uważam, że warto. Nie ma co. Choć żałuję braku możliwości wejścia przeze mnie na ten taras widokowy, bo tam mogły być jeszcze piękniejsze widoki. Dochodzę do końca. Tu już jest wyjście. Także trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam i do następnego filmu. Najprawdopodobniej będzie to film z jaskini, bo teraz mamy jechać na zwiedzanie jaskini.